Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś przyszedł czas na to, aby poszerzyć o kolejny odcinek naszą internetową biblioteczkę interpretacji planet w sektorach i znakach. Tym razem będzie to Neptun w Koziorożcu w jedenastym i dwunastym sektorze. A sponsorami tego odcinka są pani Karolina i pan Jakub, których bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję za zaufanie i za wsparcie. Natomiast jeśli Wy chcielibyście, abym coś dla Was zinterpretował, to zapraszam Was na moją stronę Patronite, gdzie możecie wykupić różne progi subskrypcji. Wśród nich znajdziecie takie oferty jak rozszerzona wersja horoskopu miesięcznego, horoskop lunarny, pełna wersja, dodatkowe materiały do nauki astrologii, a także interpretacje kosmogramów słynnych osób. Możecie tam znaleźć już kosmogramy Whitney Houston i Michaela Jacksona. A na razie zabieram się za realizację zadania pani Karoliny i pana Jakuba. Neptun jest planetą transsaturniczną. Zaliczamy do tej grupy jeszcze dwie inne planety, Urana i Plutona. Oddziałują one na całe pokolenia. Nie tylko na życie jednostki, nie tylko na poszczególne grupy społeczne, ale na wszystkich ludzi urodzonych w obrębie danej generacji. A to dlatego, że planety te poruszają się niezwykle wolno. Neptun potrzebuje około stu sześćdziesięciu czterech lat na to, aby okrążyć Słońce. Oznacza to, że w znaku spędza mniej więcej kilkanaście lat. Oddziaływanie tych planet, a zwłaszcza Neptuna, jest niezwykle trudne do przewidzenia, pełne tajemnic i konsekwencji, które wykraczają poza jednowymiarowe interpretacje. Tutaj trzeba bardzo mocno skontaktować się z archetypem, który reprezentuje Neptun, a jest to archetyp ryb. Ryby stanowią podsumowanie całego zodiakalnego koła. W nich skupia się wszystko, co wydarzyło się wcześniej, od barana po wodnika. Prawda jest taka, że trudno złapać proporcje i miarę tego, w jaki sposób mieszają się te elementy. Tak jak we mgle, bądź tak jak w oceanie, w którym znajduje się całe bogactwo żywych istnień. Nigdy nie możemy być do końca pewni, co wyłoni się z tej mgły czy z piany morskiej, ale wiemy na pewno, czego oczekuje od nas Neptun. Neptun oczekuje od nas zaufania, wiary i oddania się sile większej niż my sami. Neptun działa jak rozpuszczalnik. Chce pozbyć się tego wszystkiego, co wymusza na nas kontrolę, wymusza na nas wiarę w samosterowność i sprawczość. Wiara neptuniczna odsyła nas do czegoś większego niż my sami, do pewnego źródła, które bije u podstaw wszystkiego, co istnieje. Neptun może być postrzegany również jako świadomość, jako taka. Świadomość operuje w pewnej częstotliwości, która jest wybiórcza. Coś widzimy, ale nie jest to wszystko. Coś słyszymy, ale poza tym pasmem znajduje się jeszcze kilka innych częstotliwości, które oddziałują, ale my nie jesteśmy w stanie tego zmysłowo postrzec. Saturn jest granicą zmysłowego postrzeżenia. Planety transsaturniczne oddziałują w sposób niedostępny ludzkiemu doświadczeniu, ale konsekwencje tego oddziaływania są bardzo dotkliwe i trudno je zignorować. Neptun jest pewną siłą, która wymusza na nas poddanie się, rozpuszczenie struktur kontroli, struktur władzy, które każą skupiać wszystkie siły w nas, w jednostce, w mocnym podmiocie. Neptun chce, abyśmy powrócili do tego, co stanowi wymiar naszej duchowej egzystencji. Można powiedzieć, że Neptun zaprasza nas do tego, aby wrócić do Boga, jakkolwiek go nie pojmujemy. Neptun w Koziorożcu znajdował się od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. To dosyć dużo czasu, aby ukształtować nowe pokolenie, którego aspiracje, marzenia i metody ich realizacji będą różnić się znacząco od wcześniejszych generacji. Koziorożec odpowiada za to, co związane ze strukturą władzy, za to, w jaki sposób społeczeństwa się organizują. Koziorożec kocha to, co pewne, konkretne, to, co oparte na planie, dalekosiężnym planie, którego fundamentem jest doświadczenie przeszłości. Oczywiście plan ten wymaga pewnej organizacji sił zbiorowych w celu zrealizowania czegoś, co przekracza kompetencje jednostki. Dlatego też koziorożec uwielbia dyscyplinę. W momencie, kiedy Neptun wkracza do koziorożca, ta dyscyplina ulega pewnej mutacji, pewnej zmianie. Potrzebne są inne, alternatywne metody działania po to, aby osiągnąć te koziorożcowe cele. Po pierwsze, osoby urodzone we wcześniej wspomnianych latach będą miały bardzo ambiwalentny stosunek do władzy. Na dobrą sprawę będą starały się wyśliznąć jej, będą starały się uciec, przekroczyć ją, bądź też w jakiś sposób oszukać czy przechytrzyć. Pamiętajmy o tym, że Neptun jest planetą iluzji. On uwielbia to, co wieloznaczne, to, co fikcyjne. Stąd też ludzie urodzeni w tych latach, przypominam osiemdziesiąty czwarty, dziewięćdziesiąty ósmy rok, będą starali się wytworzyć inną, alternatywną rzeczywistość. Względem tej zastanej będą marzycielami, jeśli chodzi o porządek społeczny. Będą mieć głowę pełną utopii, pełną koncepcji, które odsyłać będą, będą do innego, lepszego świata. I oczywiście nie ma w tym nic złego, w zależności co z tym zrobimy. Na poziomie jednostkowym oddziaływanie Neptuna w Koziorożcu może przekładać się na niezrozumiały tok kariery, niezrozumiały dla wcześniejszych pokoleń. Tak jak kiedyś, prawdopodobnie nauczywszy się jednego zawodu, zdobywszy kompetencje w obrębie jednej dyscypliny, można było wykonywać ten zawód do końca życia, tak Neptun sprawia, że niczego nie możemy być pewni. I te kariery osób urodzonych we wcześniej wspomnianych latach będą dosyć trudne do przewidzenia, będą wymagały dużej elastyczności i wcielania się w różne role. Neptun uwielbia metamorfozy, uwielbia przechodzić z jednego stanu w drugi i tego też będzie wymagał od swoich podopiecznych w Koziorożcu, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Ponadto ważne będzie to, aby ufać temu, iż istnieje jakiś większy plan. Plan, który wykracza poza moje własne priorytety. Plan, który jest przepełniony duchową inspiracją, który prowadzi mnie przez wszystkie meandry, przez wszystkie trudności, przed którym będzie stało społeczeństwo w momencie, kiedy ludzie ci będą dochodzili do władzy. Tutaj będzie trzeba rozwinąć pewną duchową wizję, która pozwoli rozwiązać te problemy, przed którymi wcześniejsze pokolenia stoją bezradne. Ale aby to się stało, trzeba rozpuścić stare struktury, otworzyć się na nową, utopijną ideę, która sprawi, że będziemy przekraczać granice tego, co wcześniej wydawało się nieprzekraczalne. Koziorożcowy Neptun, znajdując się w jedenastym sektorze, Czyni z podopiecznej bądź podopiecznego takiej planety osobę niezwykle podatną na oddziaływanie grup. Chodzi tutaj zarówno o przyjaciół, kolegów i znajomych, którzy będą odgrywali kluczowe znaczenie w kształtowaniu tożsamości takiej jednostki, ale również mam tutaj na myśli przedsiębiorstwa, stowarzyszenia, czy też grupy skupione wokół jakiejś wielkiej idei, idei rewolucyjnej, utopijnej, takiej, która będzie przekraczać horyzont doczesności. I ważne jest to, aby mieć kontakt z tym, co nazywamy materią codzienności, bo możemy dać się porwać wspaniałym wizjom, które są inspirujące i zachęcające do tego, aby czynić rzeczy wielkie, ale przy takim usytuowaniu Neptuna możemy pogubić się w tym, co związane jest z obsługą naszych podstawowych potrzeb, w tym planie materialnym. Dlatego też zadajmy sobie pytanie, czy to, czego wymagają od nas te wspaniałe, inspirujące grupy, z którymi się utożsamiamy, jest dla nas możliwe do zrealizowania w ramach naszych kompetencji, jako zwykli ludzie, którzy mają dwadzieścia cztery godziny na dobę i siedem dni w tygodniu do dyspozycji. Czy jesteśmy w stanie podołać naszym marzeniom i pragnieniom? Ważne jest to, aby pamiętać o tym, iż prawa grawitacji działają dla wszystkich tak samo. I być może trzeba dodać trochę ołowiu naszym marzycielskim zapędom. Z pewnością osoby z takim usytuowaniem Neptuna są niezwykle przyjacielskie, niezwykle otwarte na ludzi, którzy potrzebują pomocy. Nie obce są właścicielom takiego Neptuna idee humanitaryzmu, mają potrzebę nieść pomoc, dzielić się tym, co najlepsze z jak największą liczbą ludzi. Z kolei osoby z Neptunem w dwunastym sektorze będą obdarzone niezwykle bogatym życiem wewnętrznym, do którego dostęp będą miały przez wyobraźnię działającą w największej rozdzielczości. Chodzi o to, iż nie ma rzeczy, której taka osoba nie byłaby w stanie sobie wyobrazić. Bardzo często, nie ruszając się z domu, z własnego pokoju czy też z własnego łóżka, mogą podróżować w najodleglejsze rejony wszechświata, które nie są dostępne zwykłym śmiertelnikom. Bardzo często osoby takie odlatują daleko poza krąg codzienności w poszukiwaniu świata idealnego, którego być może nawet wcale nie będą chciały materializować. Wystarczy, iż myślą, uczuciem dotkną tego, co jest tak trudne do wysłowienia i trudne do podzielenia się z innymi. Trzeba uważać również w przypadku takiego usytuowania Neptuna na różnego rodzaju tendencje eskapistyczne i potrzebę izolacji.
Ważne jest dla takich osób to, aby wypoczywać w samotności, aby móc poczuć siebie w oddzieleniu od świata zewnętrznego, z którym tak łatwo dyfundują, mieszają się. Dlatego też te chwile, kiedy nikt na nich nie patrzy, kiedy mogą z powrotem wrócić do źródła, które noszą w sobie, jest to czas niezwykle cenny, niezwykle istotny. Co dzieje się między innymi w trakcie snu. Życie senne takich osób to jest jedna wielka, niekończąca się przygoda. Tam może wydarzyć się wszystko i prawdę powiedziawszy, być może nie ma sensu inwestować w zagraniczne podróże z takim usytuowaniem Neptuna. Czasami warto się wyspać i pozwolić powieść się fantazji w najodleglejsze rejony rzeczywistości. Myślę też, że niezwykle istotne dla osób z takim usytuowaniem Neptuna jest to, aby znaleźć pewną praktykę duchową, która będzie wprowadzać jakąś dyscyplinę i przewidywalność, tak aby móc ogarnąć i zapanować nad tymi siłami, energiami, jakie wydarzają się we wnętrzu takiej osoby. To byłoby wszystko na temat Neptuna w Koziorożcu w jedenastym i w dwunastym sektorze. Dziękuję serdecznie za uwagę, dzięki za subskrypcję, dzięki za komentarze i zapraszam na kolejne odcinki. Spokojnie, to tylko astrologia. Pozdrawiam i do zobaczenia.